Ale mówi, jest jeszcze trzecia sfera duchowa, która jest niszczona poprzez dwie najbardziej niebezpieczne wady, najbardziej niebezpieczne pokusy w życiu człowieka. Próżność i pycha. Próżność, święty Jan Kasjan mówił, to jest zaburzona relacja do samego siebie. Cały czas będziesz żył w stanie niedowartościowania, więc będziesz zmuszony nieustannie dodawać sobie wartości. Dlatego będziesz ciągle próżny, będziesz ciągle wystawiał się na pokaz innym ludziom, będziesz nieustannie musiał sobie dostarczyć laurki bycia, weryfikacji tego, że jesteś dobry, że jesteś lepszy od innych. A pycha to jest zaburzona relacja do innych ludzi. Że można dojść do takiego stanu, że inni ludzie przestaną cię obchodzić. Zobojętniejesz na nich. Będą ci nawet przeszkadzać. Stracisz całkowitą zdolność do tego, żeby akceptować czy tolerować kogoś drugiego, kto jest od ciebie odmienny, kto ma inny punkt widzenia, inny świat. I zostanie tylko jedno. Albo się odciąć, albo ją niszczyć.